O nie, o nie, kurde, cutscenka z pierwszego razu. Najgorzej. No do tego wiem, że to jest pierwszy raz, ale na cicho. No właśnie, no właśnie. A jak pierwszy raz do tego na cicho. Jeszcze wziął hakera Rikiego. O nie. Proszę, mamy napadzik z hakerem trzyprocentowym. Ciekawe, czy milion zostanie wyniesiony. Nie no, pewno zostanie. Już no, no nie ma nic, nic po prostu rozpocząć, nie? Niski kupiec, dobre, dobre ustawienia. Najlepsze co może być. Punkt wywozu, niski kupiec. To jest niemożliwe. Ale jednak, że to się rozpoczęło jeszcze. <laughs> Dobra, zobaczmy jeszcze, gdzie salon się znajduje. Czy salon znajduje się w normalnym miejscu? Tak, przynajmniej salon znajduje się w normalnym miejscu. Dobra, chodźmy do auta. Ja tak myślę, bo jest, że może być nawet ciężko, żeby ukończyć w ogóle ten... Ja myślę, że może być nawet ciężko szczerze ukończyć ten napad, nie? Ja mam jakieś takie podejrzenia, że pójdziemy tam i w zasadzie na tym się to skończy, że nawet nie wejdziemy gdzieś dalej. Ciekawe tylko, czy zrobił przepustki. Jak nie zrobił przepustek, no to już przejście dalej będzie dosyć mocno utrudnione. Generalnie pan host ma sto dwudziesty trzeci poziom. Także jak na sto dwudziesty trzeci poziom, robienie pierwszy raz napadu na kasyno, ciekawe. Chyba że to jest, nie wiem, druga postać, czy coś w tym stylu też tak może być. Zresztą wiadomo, to, że to jest meta, nie znaczy, że każdy to musiał od razu już przechodzić. Znaczy była to meta. Teraz już wiadomo, Cayo Perico się liczy, no to czy kasyno trochę, trochę mniej. Ale mimo wszystko te dwa napady są praktycznie ze sobą na równi. Jak przejedzie tędy, mamy alarm. Mamy alarm. Nie wiem, czy on o tym wie, że właśnie teraz zrobił alarm. Dobra, chodźmy. Zobaczmy. O, hakowanie panelu. Oj, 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 o, nie można było się tego spodziewać. I przepustek nie ma i niczego. Tamten drugi widzę, że sobie zaczyna gdzieś tam iść. O, już zepsułem. Ty już padł. A ja przez przypadek zepsułem. Według mnie dobry pomysł. Potwierdzam pomysł tego randoma. Restart zrobimy. Powiem tak, dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. Nie dość, że na cicho, z, z kupcem trzyprocentowym. O, jeszcze się zepsuł całkowicie ten napad. Może powiem szczerze, może nawet lepiej, bo wiecie, ja tutaj nie chcę być zbytnio taki sceptyczny czy coś, ale podejście na kasyno ciche. Pierwszy raz, bez robienia przepustek, z kupcem trzyprocentowym, znaczy z hakerem trzyprocentowym i niskim kupcem może nie być najlepszą decyzją, jaką wykonamy. Więc ja po prostu może poszukam, może coś innego, może coś fajnego jeszcze się znajdzie. Dobre pytanie. Fajnie by było, nie wiem, na przykład podejście agresywne sobie znaleźć, to byłoby bardzo fajne. Jeszcze Simon chce ten pojazd. To... To jest jakieś combo po prostu. O ty, agresywne podejście. Lol. I ciekawe, czy się rozpocznie. Ja akurat to poważnie, ja to tak dla beki sobie powiedziałem, ty, że fajnie by było, a tu nagle pyk. Agresywne podejście. Wiejski. I zadymiarz. O nie, trafiliśmy jeszcze do flaków. O nie. Trzeba tutaj udawać, że Dobra, zobaczmy. O, dzieła sztuki, ale fajnie. Dosyć drogą ekipę już pobrał, bo to widać po doli. Dola jest dosyć duża. Tam jest wszystko normalne wybrał, poza tym, że no akurat na agresywnym lepsze są tunele niż lobby pracownicze, ale niech będzie. Zadymiarz od razu, dwadzieścia pięć procent. Zadymiarzu! Nie rób tego. O, ale dam mu te dwadzieścia pięć procent. Albo nie, dam mu, ta, dam mu dwadzieścia pięć procent. Kurde, to akurat niespodziewane, że kurde, zadymiarz tutaj, kurde. To jest jeden z nielicznych razy, kiedy naprawdę, kiedy naprawdę ktoś napisał dwadzieścia pięć procent i to otrzymał. W ogóle druga rzecz, nie wiem, <laughs> czy zadymiarz sobie zdaje sprawę, ale chyba wiejski też może go rozumieć. To widać po niku w sumie. Te lesy niki powybierali. Chociaż nie ma co ściemniać akurat, ale wiejski to, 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 to dosyć ciekawe. Klaunin. Okej, będziemy klaunami. Ty to nawet pasuje. Jedziemy. Idziemy do kasyna. Być może właśnie sobie ten wiejski nie odnalazł yy, krat, żeby w ogóle zrobić to podejście agresywne. Jest to całkiem prawdopodobne, dlatego po prostu o tym nie wie. Ale przynajmniej ma obrazy, no to ma bardzo fajny łup. Ogólnie, szczerze, według mnie obrazy to są chyba najlepszym łupem na kasynie. Naprawdę tutaj jest to bardzo dobry łup. Dobra, chodźmy w takim razie. Okej, kartę dostępu też zrobił, świetnie. Tutaj tego już gościa nie ma. A nie, jednak jest, podniósł się. Okej. Także... Dobra, chodźmy. A, przecież zapomniałem, to jest podejście agresywne. O, widzę tych nie przygotował. Nie, przygotował. Mamy przecież ulepszone armory. Dobra, chodźcie, chodźcie tutaj. Zapraszamy do środka. Otworzyli nam przez przypadek. Dobra, tam widzę, że koleś trochę błądzi. Chyba nie wie, jak tutaj się dostać. Chodźcie na windę. Winda będzie fajna. Bo że chcesz ten wiejski, co mówisz, że wiejski będzie otwierał nam skarbie? Co? Wiesz w ogóle jak to się otwiera? Uuu, wiejski pokazuje. Wiesz jak to się otwiera w ogóle? To jest dobre pytanie. To nie umie tego otworzyć. Random. I masz instrukcję. Klikasz se E. Trzymasz E. Piszę ci nawet. Trzymaj E. No i, i w czym problem? Chodź, pilnuj jeden drugiego. Ja idę na dół. Niech się pilnują nawzajem. Ja wam tutaj na, dół, na dole wyczyszczę. Piszę mu przytrzymaj. Ten, uuu, nie działa. Chociaż w sumie jak jeden ma wiejski zadymiarz, to można by było jeszcze zrobić taką fuzję. Wiejski zadymiarz. I w sumie nawet może być to. Nazwa będzie tego. Tak to nazwiemy. Wiejski zadymiarz. Tutaj w ogóle możemy zrobić taką sztuczkę. Patrzcie, możemy sobie to już otworzyć. I wiecie, generalnie jak to sobie potwieramy takie rzeczy, to jak wejdziemy już do skarbca, to z nami to zostaje. W sensie te drzwi otwarte, one już po prostu zostaną otwarte. Nic się nie wydarzy. Więc tak, gdyby nie zrobił sobie tych, no, dostaw do Gana, na pewno byłoby ciężej, no nie ma co ściemniać, byłoby znacznie ciężej, ale że je przygotował, no to w ogóle nie ma tutaj mowy o trudnym zadaniu. Dobra, zapraszamy tutaj na dół, zobaczymy, czy w ogóle tutaj będą potrafili trafić.
Dobra, tam <laughs> wiejski działa, nie? Ale będzie, mówię, wiejski zadymiarz. To będzie idealnie pasowało. Dobra, no to jak już tutaj przebiegamy, tutaj widać wyskaczeni przebiegają. Będzie trzeba tak położyć sobie ładunki na drzwi i zobaczymy potem, co dalej tutaj się wydarzy. Jak to będzie wyzbierane. Ciekawe, ile w ogóle jest czasu z tym trzyprocentowym. Jaki hak! Oko zadymiarzu. Nawet nie musisz hakować. Tak, tak, tak ci podpowiem, nie? A, nie, nie, te, nie ten numer. Zadzwonił. Mamy jak, jakieś dwie minuty na wszystko. Nie wiem, czy on w ogóle wie, że na tym podejściu ma się ładunki takie fajne. I oni chyba nawet nie wiedzą, że mają takie rzeczy jak ładunki na tych drzwiach. Dobra, ja wam tutaj potwieram. I idę w takim razie tutaj na fy. Ja się fy tutaj zajmę. A może się tam zadymiarz ogarnie, że ma coś takiego jak ładunek, co sobie otworzy. A te drzwi po prostu otworzę normalnie, bo i tak mamy to samo standardowo, czyli odciski palców. Za tym idzie, szybka to jest sprawa. W ogóle to będzie szybsze niż oczywiście, widzę, że on, niż normalnie kładzanie tego ładunku. Ja się to zajmę tym, bo ja nie wiem, co robi ten host. Czy on kręci skrytkę, czy co on w ogóle robi. Więc ja zabiorę ten obrazek i zaraz biegnę na A. Tam na A pos- postawiłem chyba? No postawiłem. Dobra, wiejski tutaj. Nie wiem, przepalał sobie, no okej. I skrytkę przy okazji sobie wiercił, no. O, dobra, nie ma po co to wiercić, bo to i tak są drobniaki. Ale nie, akurat ten zadymiarz chyba nie ma pojęcia, że na podejściu agresywnym się nie hakuje drzwi, bo masz ładunki, które ci wypalają. Ale mówię, to tam po prostu mniejsza. O matko. Chłop zasnął, nie wie, co się w ogóle dzieje. No ta, to se możesz klikać. trzy, dwa, jeden, zaraz będzie. jeden, dwa, trzy. Kurde, patrzcie, to jest bardzo trudne do zrobienia, nie? Po prostu bierzesz i patrzysz na kogoś obok. Nie da się tego zrobić, to jest nie do zrobienia bez liczenia. Chyba żebyśmy grali z pierwszej osoby, no to to już trochę trudniej byłoby. Dobra, drzwi nam na razie się zamknęły. Teraz się otworzą, tylko musi się u wszystkich załadować. O, się załadowało. Lecimy. Zobaczymy. Ciekawe, czy pójdą na windę. No, w windzie nawet się potrafił zrespić chyba. Tam w windzie był nawet. Jedziemy do góry. Zobaczmy, jak będzie u góry, ale chyba myślę, że to się... Mówię, raczej podejście agresywne prawie zawsze się udaje, więc ja tutaj, no mówię, raczej nie przewiduję, że coś tu się nie uda. Myślę, że w ogóle to będzie bez restartu, no bo na czym tu robić restart? W ogóle, na czym kompletnie. Dobra, chodźcie tutaj. Idziemy na stadion. Teraz trzeba uciekać. Dobra, pad koleś i proszę, i wyskaczmy się. Ma gdzieś tam wiadomo, gdzieś tam daleko są te samochody do ucieczki. Helpad. Czy helpad to nie było lądowisko? Po prostu. Jeżeli tak, no to w sensie lądowisko dla helikopterów dokładnie. O. No to to już tu mówię. Trochę wystarczy sobie heli napisać i każdy i tak będzie wiedział, o co chodzi. Dobra. Trzeba tylko teraz wóz dla nas ogarnąć i idealnie odjechał jeden. I tak nie był na czterech. O, idealnie, jedzie, jedzie dla czterech. Dobra, zapraszamy. Gadaj, wiejski <laughs> zadymiarz. Jedziemy na helikopter. Tak zaznaczy na mapce, zaznaczy, zaznaczy, czy zaznaczy i wysiadamy.
Ziup. I idziemy. Jeden i drugi. I jumpujemy się teraz. Zobaczymy, czy ktoś spadnie, bo to też dobre pytanie jest. Czy ogarną. No dobra, tutaj idzie dobrze ten, bo to jest chyba wiejski obok mnie. No nie, nie tak. Trzeba na burek skoczyć. Od razu się nie da. Dobra, zobaczymy, czy oni tu będą potrafili w ogóle wejść, bo to... Okej, zadymiarz już jest. Czy wiejski tutaj dotrze? Wiejski też dotarł. Wsiadł już? Wsiadł. Lecimy. No to odlatujemy. Kupiec z tego co widzę chyba po checkpoincie jest pod mostem. Także no cóż, no, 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 jak to się można byłoby spodziewać, podejście agresywne no się udało i w zasadzie w sumie na tym można by to skończyć, no że się udało. No bo to podejście agresywne, a zazwyczaj podejście agresywne się udają za pierwszym razem, często bez restartów. No mówię, jak jest przygotowane tylko dostawy Dugana, no to już w zasadzie wszystko, bo to jest takie minimum, żeby przejść do podejścia. Ale jakby nie było tych dostaw, no to z tymi broniami, co przygotował, jest potencjalna szansa. Jest potencjalna szansa, żeby się to udało jeszcze zrobić. Ale no, no mówię, byłoby bardzo ciężko, ale tylko wystarczyło to, że przygotował te dostawy Dugana i dobra, zgubiliśmy już pościg, więc już możemy śmiało zasuwać jak najszybszą drogą, bezpośrednio już do samego kupca. A też im napiszemy G G, żeby wiedzieli. Ale nie, no, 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 cóż, w zasadzie mówię, nie ma co tu się dziwić, bo to jest podejście agresywne, ale dziwi, dziwi mnie bardziej to, że chyba oni mogą potencjalnie nie wiedzieć, yy, że ten jeden i drugi jest <laughs> z Polski. <laughs> To mnie bardziej rozbraja, chociaż ciężko byłoby w to podejrzewać, że tak nie jest. Kurde, zadymiarz i wiejski, no kurde, ciężko, ciężko byłoby mi w to uwierzyć. Oj, proszę, zadymiarz. Dobra, milion sześćset do podziału. I proszę, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Czasowo się wyrobiliśmy, ale elity i tak nie będzie, bo nie ma szans na to, żeby tyle główek walnąć. No, czterdzieści osiem. Elicie z agresywnym podejściem trzeba być szybkim. Zwyczajnie, trzeba mieć szybki, trzeba mieć obrazy i tyle. Dobra, świętujemy. A ten koleś czterysta jedenaście też sobie fajnie dostał. Jak tam zbiera, na pewno zadymiarz, bo tam, no bo to był ten, ten wiejski był postem, jak zadymiarz tam nie ogarnął, że na podejściu agresywnym nie trzeba hakować drzwi, to może mu się to przyda, żeby tam chociaż nazbierał sobie na kosatkę albo na salon. Kto wie, może kiedyś ci się przyda, zadymiarzu. W zasadzie to... O nie, związał od razu klub. To byłoby na tyle. Do następnego, cześć.